Cześć!
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy w Stegnie i właśnie wybieramy się do zwiedzić obóz, dawny obóz koncentracyjny w Stutthof, jeśli dobrze to wymawiam, w Sztutowie, który jest obok Stegny właśnie. Został on otwarty na, zaraz na początku drugiej wojny światowej. I co prowadzi do niego?
Prowadzi do niego taka kolej wąskotorowa. Nie wiem, czy ona tutaj będzie widoczna dość dobrze, ale ta kolej wąskotorowa prowadzi z samej Stegny do Sztutowa, a nawet można dojechać nią dalej z Jantaru, który jest jeszcze jedną nadmorską miejscowością dalej. Dojechać tutaj możemy również z Gdańska samochodem. Musimy się dostać do Świbna, przekroczyć promem do Mikoszewa ujście Wisły. No i w taki sposób jesteśmy już w Mikoszewie po dwudziestu kilometrach, jak dobrze chyba liczę.
No.
Tak, bo tutaj do, do Stegny jest jakieś czternaście piętnaście kilometrów. Do tego Sztutowa jest, jest jeszcze około czterech kilometrów.
Cztery.
Można sobie tą wąskotorówką albo samochodem pojechać. Tutaj mamy rozkłady jazdy.
I co ciekawe, ta wąskotorówka właśnie prowadziła do obozu i to ona przywoziła więźniów do obozu, a działa do dziś. I dziś możemy się nią przejechać.
Możemy się, możemy się nią przejechać, a to wszystko za sprawą, no tutaj chyba kolei pomorskiej, nawet tu jest napisane, że jest to żuławska kolej dojazdowa, no, która służy w tym momencie nawet nie jako ruch pasażerski, tylko, znaczy no jako ruch pasażerski, ale nie jako ruch taki typowo no, do, przemieszcz- do komunikacji, tylko ruch turys- turystyczny.
Turystyczne.
No myślę, że tutaj ludzie jeżdżą tylko właśnie turystycznie to, tą kolejką. Jest to kolej wąskotorowa o szerokości siedemset pięćdziesiąt milimetrów, więc jeżeli ktoś nigdy taką wąskotorówką nie jeździł, to też fajna rozrywka. Kolej prowadzi do Sztutowa, do samego obozu, byłego niemieckiego obozu koncentracyjnego. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć, no to zapraszamy na nasz filmik. Nie wiemy, ile tych przebitek będzie, bo nie możemy tam e, nagrywać, publikować tego e, w sieci.
Nagrywać zbyt dużo, bo potrzebna jest zgoda.
Z tego właśnie względu, że jest potrzebna zgoda, ale mam nadzieję, że coś uda nam się prze, przemycić, chociaż kilka przebitek, a później opowiemy, jak było, czy warto jest to muzeum zobaczyć. No wydaje nam się, że tak, nawet tak biorąc pod uwagę, że
No, tym bardziej, no nie byliśmy też w Oświęcimiu, wiesz, więc to będzie takie nowe spojrzenie, no bo nie, nie byliśmy w takim miejscu, nie?
Oświęcimiu. No ja też nie, ani ja, ani Gabrysia nigdy nie byliśmy w obozie, byłem w obozie koncentracyjnym, więc mamy nadzieję, że czegoś się nauczymy, jakieś wnioski z tego będziemy mieli, no i zobaczymy.
No ja, no.
Idziemy sobie główną ulicą cały czas, ale jak widać, no nie jest to najprzyjemniejsze z tego względu, że no, trasa prowadzi do Krynicy Morskiej. Jest tutaj bardzo duży ruch turystyczny w tym momencie w sezonie, więc jeżeli ktoś by chciał, to pobocze torów też jest bardzo szerokie. Widzieliśmy ludzi, którzy, którzy tutaj na rowerze jeżdżą, więc jeżeli da się przejechać na rowerze, to też na, na pewno da się przejść na nogach. Jesteśmy właśnie gdzieś w połowie drogi, minęliśmy tabliczkę Stegna Mierzeja i idziemy dalej cały czas w kierunku Sztutowa. Zobaczymy, jak to będzie. Nie jest to daleko, więc chyba będzie ok. No jak widać, nie jest to najbezpieczniejsza opcja, bo kolejka cały czas kursuje, więc może i lepiej byłoby się y, przemieszczać do tego y, Sztutowa właśnie poboczem. Jedzie powoli, bardzo głośno trąbi, więc w odległości dwóch metrów od torów na pewno by się tutaj dało bez problemu y, przebyć tą trasę. No trzeba bardzo uważać, żeby przypadkiem nie zostać potrąconym. Doszliśmy właśnie do ulicy Muzealnej w Sztutowie. Widzimy tablicę, pomnik upamiętniający właśnie chyba powstanie tego muzeum. Mamy tutaj wspomnianą kolej wąskotorową, która przebiega tutaj do samego muzeum. Muzeum Sztutowo. Cofnę się i wam pokażę, jak to wygląda. Będziemy, robimy to w sposób legalny. Tak to wygląda. Mamy tutaj, tutaj wysiadają osoby, które chcą właśnie udać się do muzeum. I tutaj mamy ten obelisk upamiętniający właśnie, nie wiem, czy powstanie muzeum, czy no tą katastrofę, no te morderstwa, które tutaj się dokonywały. Doszliśmy właśnie do willi, do willi komendanta. Tu mamy tabliczkę informującą o tym. Została ona zbudowana, tutaj się posilę, tablicą informacyjną około tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku oraz została ona zbudowana przez więźniów na terenie dawnej leśniczówki. Tutaj wydaje mi się, że to jest ten budynek.
Pewny nie jestem, więc tutaj nie będę żadnym ekspertem w tej dziedzinie. Ani proszę się moją wiedzą nie posiłkować. No ale widzimy tutaj wszystko. Stacja kolejki tutaj się kończy. Mamy tablicę informacyjną trzy pięć. I idziemy muzealną, ulicą muzealną w stronę samego, w stronę samego muzeum. Zbliżamy się już do samego muzeum. Właśnie zastanawiamy się, czy jesteśmy odpowiednio ubrani, ale no ze względu na to, że to była wyprawa rowerowa, nie mamy żadnych innych ciuchów niż krótkie spodnie, więc mamy nadzieję, że nam to wybaczą. Z całym szacunkiem do osób, które tutaj zginęły, ale mamy nadzieję, że no to nie będzie w jakieś, no, w złym tonie, a my no, sobie po prostu to muzeum zobaczymy. Ale no też jest trzydzieści stopni, więc no nie możemy tutaj robić nie wiadomo czego. Idziemy do muzeum, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pewnie nagrywać nie będę nic w środku, z tego względu, że no nie powinienem tego robić. Zrobimy to z zewnątrz, jakieś swoje przemyślenia powiemy i chyba tak będzie ten filmik wyglądał. Gabrysia już yy, widzę jest przed bramą, czyta jakąś główną, tak, brama główna.
Główna brama wejścia do obozu.
Mamy też, widzę, tablicę informującą. No i wchodzimy. W tym miejscu wyłączamy kamery. Nie chcemy się narażać nikomu. Zobaczymy się po wyjściu. Jesteśmy już po obejrzeniu muzeum. Gabrysiu, jakie zrobił na tobie wrażenie?
No straszne rzeczy, nie? No myślę, że warto, warto to zobaczyć i, i warto być świadomym, co się działo.
Dokładnie tak. Wydaje mi się, że tego miejsca nie odda żaden filmik. My też nic nie nagrywaliśmy. Tutaj postępowaliśmy zgodnie z, postępowaliśmy zgodnie z regulaminem. Będzie tylko kilka przebitek ogólnego, ogólnego budynku. Tutaj o niektórych rzeczy nie robiliśmy żadnych plakaty, tablic informacyjnych, żadnych zdjęć nie fotografowaliśmy. Wydaje mi się, że to jest taka smutna historia kraju, która powinna być, e, powinna być świadomości Polaków, bo nie da się ukryć, że no to te mordy, które tutaj się dokonywały, to jest no, smutna tragedia, która się stała na naszych ziemiach, na polskich ziemiach.
Nie chcemy, nie robimy z tego filmiku komercyjnego, chcieliśmy tylko pokazać, jak to wygląda, jak tutaj się dostać, a już jakie kto będzie miał przemyślenia po tym filmiku, czy zachęci go do obejrzenia, to już warto zobaczyć.
Warto, warto przyjechać, tym bardziej, że wstęp jest bezpłatny.
Nie jest to, dokładnie tak, nie jest to materiał promocyjny, my tylko pokazaliśmy, że takie miejsce istnieje dla osób, które są tego nieświadome. Chcemy otworzyć oczy ludziom, którzy o tym nie wiedzieli. Jeżeli ktoś jest w pobliżu Trójmiasta, jeżeli ktoś lubi historię, jeżeli ktoś chciałby się czegoś nauczyć, to na pewno polecamy. No jest to smutna historia naszego kraju, która no, musi być w świadomości Polaków, no bo tak niestety wygląda nasza historia. Gabrysiu, polecamy?
Tak.
Polecamy bardzo. Żegnamy się
I do zobaczenia.
i do zobaczenia w takim troszkę smutnym tonie, no ale w takim też byliśmy miejscu. Do zobaczenia. Widzimy się w następnym filmiku.